Dane dokumentu, tak? I tutaj pokazane.
Dane dokumentu?
Nie, nie, jeszcze chwilę.
Dokumentujemy, że tak powiem, sytuację. Czyli.
Kto jakiś to durny e, inżynier czy coś, że dawał czterometrowy bez zabezpieczeń. Przecież to nawet sznurkiem, takim mocnym sznurkiem wziął i to rozprężył. I oni przechodzili przez to. No, mówię, to trzy tygodnie temu, czy to osiemnaście ich uciekło. To szesnaście zaraz złapali, a dwóch tam na, na dole w stodole się ukrywało.
I co, oni w stodole tak siedzieli? Ile? Długo?
Dwa dni siedzieli.
Ktoś im pomagał?
A gdzie to pomagał? No?
Piotrze, powiem panu tak. Moja babcia, zresztą w ogóle moi rodzice pochodzą z Wileńszczyzny, jak panu mówiłem. <laughs> Z, z miejscowości Dukszty i Berżeniki. Dukszty to gdzie się urodził Tomasz Zan. Za nim jedzie.
O nie, on czeka na nas, żebyśmy pokazali drogę.
A, że moja babcia <clears throat> kiedyś powiedziała tak, właśnie ze względu, że ludzie tacy są, się robią różni, i mówi do mnie, pamiętaj jedną rzecz, że co jakiś czas ludzie muszą przeżyć wojnę, żeby zobaczyć, a nie widzieć tylko na zdjęciu z opowiadań, bo opowiadać może każdy różne rzeczy. I mam je, tak, tak. I mam jeszcze <clears throat> taki, ta, taką, taki pomysł. Taki pomysł, że przecież zostało, panie Piotrze, tutaj udokumentowanych kilkadziesiąt y, śmierci na, na granicy, prawda? No i to ktoś o tym zapomni za jakiś czas. I ja mam pomysł, żeby gdzieś udokumentować to. Ja chętnie się zaangażuję w to wszystko i zrobić, a pan, panie Piotrze, tak jak pan znalazł Michałowo, żeby pan znalazł miejsce.
A co by pan chciał zrobić?
Pomnik. Panie Piotrze, pomnik.
Z, z wizerunkiem wiary chrześcijańskiej, prawosławnej, muzułmańskiej i ewentualnie no, z trzy, ten, z kilka wiar razem, bo przecież to ludzie zginęli z różnych, z różnych miejsc na świecie.
Jesteś z powrotem online. Godzina przyjazdu została zaktualizowana.
I myśli pan, że jaki będzie odbiór społeczny?
Właśnie nie wiem. Nie wiem, ale panie Piotrze, no może teraz być, yy, może teraz nie być, ale myślę, że jak prawdziwy człowiek zobaczy, to na pewno się zastanowi i na pewno ruszy go sumienie albo... Wie pan, to tak jak teraz, w tej chwili. Panie Piotrze, ja widzę, że w ogóle oddźwięk jest w tej chwili na to, co wy robicie, co robi <clears throat> Mirek Mniszewski, co robi Człowiek Lasu, Kurtyna, co, to w tej chwili już coraz bardziej ludzi yy, przestaje to interesować. Mało tego, zaczynają wątpić w to wszystko, że wy robicie to bezinteresownie i w jakiś sposób taki, że jak to? Ja, panie Piotrze, na Wszystkich Świętych poszedłem na, do brata na grób, na cmentarz i tam akurat proboszcz był, tam oni coś organizowali, jakiś tam kwiaty, coś <clears throat> i zaczęliśmy rozmawiać i ja dałem mu tą kartkę z tymi, zaczęliśmy rozmawiać na temat migrantów i dałem mu y, tą kartkę na temat migrantów, bo on robił mi, dla migrantów tych z y, Ukrainy. I ja powiedziałem, że mówię, a przecież tutaj na granicy z Białorusią tam ludzie umarli. I jak to umarli? Gdzie tam umarli? Nie wiedział. Albo nie chciał wiedzieć. Panie Piotrze.
Nie zdają sobie sprawy z tego, co się tutaj dzieje, co się wydarzyło.
Nie zdają sobie w ogóle sprawy. Tak.
Słyszą o hordach.
Właśnie.
A pan, panie Edwardzie, no y, y, dzięki temu, że też między innymi pomagał pan i pomaga w dotarciu do ośrodków otwartych, do których kierowani są często cudzoziemcy z tego pogranicza, a pan miał z nimi styczność, tak?
Tak.
I jakie są pana wrażenia, odczucia po tych rozmowach, po, yy, przyby-, po tym, jak pan przybywał razem z tymi ludźmi?
Panie Piotrze, panie Piotrze, po, po do odwiezieniu do Dębaka wyjeżdżałem i nie miałem. I płakałem.
A dlaczego pan płakał?
Dlatego widziałem, że jak się do mnie przytulali, jak ich żegnałem, że odciąłem.
Pana traktowali jako ojca, pana żonę jako matkę.
Tak. I mówili, mami, kobiety, dziewczyny, młode dziewczyny, chłopaki. <clears throat>
Nie byli wrogo nastawieni?
Absolutnie. Absolutnie.
Nie chcieli pana skrzywdzić, kiedy pan ich przewoził w aucie?
Nie, absolutnie.
Nie okradli pana?
Nie, panie Piotrze. Absolutnie. Najgorzej to, najgorzej to jest, jak się człowiek gdzieś w towarzystwie, gdzie, gdzie jest i rozmawiamy o migrantach i ktoś jest przeciwny, ktoś jest, ktoś źle mówi o tym, a jego ktoś bliski sam w dawnych latach uciekał, emigrował za granicę, do Niemiec, czy gdzieś do Ameryki, czy gdzieś. I to człowieka mówi, człowieku. No. <clears throat> Przecież to doświadczyłeś tego sam, a teraz już nie? I tak samo to, co pan dał pytanie odnośnie rządu dzisiejszego. Wie pan, no ja, panie Piotrze, no wykorzystał, wykorzystał Tusk ze swoją ekipą i wszyscy wykorzystali w tej chwili właśnie ten, to, że, że ludzie myśleli, że się zmieni. Że, że człowiek będzie się liczył. Panie Piotrze, wczoraj chyba usłyszałem w programie, że, nie wiem, czy ja dobrze to usłyszałem, pan mnie poprawi, że Netanyahu, Netanyahu jest oskarżony o ludobójstwo.
A to takie oskarżenia to, to są kierowane i nie wiem, czy nawet O N Z nie uznało tego, co się dzieje w strefie Gazy za ludobójstwo.
I że został, i że już, że już, no właśnie O N Z, tak, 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 że został na... Panie Piotrze, i teraz spójrzmy na to w taki sposób, jak ludzie się potrafią zmienić. Człowiek narodu, który tyle przeżył, tyle przecierpiał, w tej chwili zadaje cierpienia?
Też nasze wojska no, były wysyłane na misję do Iraku czy do Afganistanu.
No więc, no właśnie.
To nie były nasze państwa i, i różne rzeczy się działy.
No tak, no tak, tak. Panie Piotrze, przecież ja byłem, brałem udział w interwencji w sześćdziesiątym ósmym roku w Czechosłowacji.
Jak pan to wspomina?
Hmm.
Panie Piotrze, miałem rozkaz, ponieważ byłem strzelcem wyborowym, miałem rozkaz, mieliśmy zdobywać koszary czeskie, które się nie poddały, bo w ogóle Czesi złożyli broń i myśmy wjeżdżali pierwszym, jako pierwszy pluton, pierwszy pułk tam od strony Ząbkowic Śląskich do Czechosłowacji. My byliśmy przeznaczeni na mięso armatnie. To jak żeśmy wjeżdżali, młody chłopak, ja miałem dwadzieścia lat. Trzy miesiące po, pół roku po wstąpieniu do wojska, tylko okres unitarny przeszedłem i, i nas wysłali. To był Pochmurne lato, kryptonim, a później Dunaj. Interwencja. I wkroczyliśmy do Czechosłowacji. Dowódca pułku sam otwierał, bo Czesi stali przy strażnicy, karabiny na bok postawili, ręce w kieszeni i w ogóle nie chcieli otwierać granicy, ale stali w ogóle nic. Myśmy sami przyjechaliśmy i później y, jednostka się jedna nie chciała złożyć broni, mieliśmy ją zdobywać. I ja miałem rozkaz wejść do parku i z parku z okien strzelać Czechów. Panie Piotrze, i o godzinie pierwszej nie dostaliśmy kolacji ze względu na postrzał w brzuch i po...
Kto był postrzelony?
Nie był, tylko ze względu na postrzał w brzuch, żeby nie mieć problem przygotowani, że kol kolacji nie dostaliśmy, żeby nie, nie było, prawda?
Byliście przygotowani do
No i pierwsza w nocy przyszedł dowódca i mówi, odbój, poddali się. I panie Piotrze, Czesi to jest mądry naród, poddali się, ale ile ludzi, ile żyć uratowali. A w tej chwili słyszy się tak, że w Ukrainie ile? pięćset tysięcy, w Rosji pięćset tysięcy żołnierzy, przecież w Ukrainie, nie oszukujmy się, to nie jest tak, że jedni tylko giną i ci, i ci. Tylko że Ukrainie nie będą mówili, ile giną, żeby ze względu na to, żeby nie
morale, żeby nie.
morale, no. I panie Piotrze, no,
No ale też pan był wysłany. Gdy, gdyby, gdyby, Czesi, gdyby Czesi się nie poddali,
ja byłem wysłany. To bym, to ja dlatego, panie Piotrze, gdyby się nie poddali, to ja bym na sumieniu, na karku miałbym człowieka.
może pan miałby na sumieniu.
Panie Piotrze, dwóch moich kolegów z mojego pułku, z mojego kompanii, z mojej kompanii, z lubelskiego tutaj, uciekło, zdezerterowało kilka dni, chyba tydzień przed wstąp, jak na granicy żeśmy stali. Ich złapali, przebrali się w cywilne ciuchy już w, Czech, w Czechach i złapali ich na granicy już z Austrią. Sąd polowy był.
Zjechała na polu, zrobili sąd polowy, jeden dostał siedem lat, drugi pięć. Młode chłopaki.
A pamięta pan, co pan wtedy czuł?
Panie Piotrze, ja całe życie prosto, tak robię.
Mhm, tak, no,
Panie Piotrze, jak wyjeżdżaliśmy i w ogóle to, to ja, ja całe życie swoje...
O tak, za tym samochodem.
Za samochodem?
Tak, tak.
I panie Piotrze, ja całe swoje życie dotychczasowe to jak film mi się prze, prześwietlał. Jak żeśmy jechali z kotem, wjeżdżaliśmy, wjeżdżaliśmy, panie Piotrze, w wozach pancernych, okienka tylko takie kwal, trójkąciki otwarte, grana, granaty po kieszeniach, naboje, ostro amunicją naładowany karabin i wjeżdżamy, nie wiemy, będą strzelać, nie będą, że żyje czy nie. Panie Piotrze, to jest... I dziękuję Bogu, dziękuję Bogu, że, że tak się skończyło.
W Bohonikach. Był pan już tutaj wcześniej?
Nie byłem właśnie, właśnie ja jestem tutaj, bo chcę złożyć kwiaty.
Nazywam się Stefanowicz, na imię mam Aleksandra. Przyjechaliśmy tutaj z Uniwersytetu Warszawskiego, z Wydziału Dziennikarstwa. Jesteśmy na specjalności dokumentalistyka. No i jak sama nazwa wskazuje, przyjechaliśmy tu uczyć się dok- dokumentować e, sytuację na granicy polsko-białoruskiej. E, wczoraj byliśmy w lesie, dzisiaj e, widzieliśmy granicę, widzieliśmy płot. E, Z perspektywy dziennikarskiej powiedziałabym, że jest to wszystko bardzo skomplikowane, żeby to wszystko tutaj zrozumieć. Całe te procesy, procedury, podpisywanie dokumentów, przejazdy. E, łatwo się w tym pogubić, więc e, uważam, że bardzo cenne jest tutaj przyjechać i, i dużo się dowiedzieć i nauczyć, jak działa Straż Graniczna, e, jak, jakie aktywiści mają prawa, co można robić, gdzie można stanąć, gdzie nie. E, więc, więc to na pewno są bardzo przydatne praktyki tutaj dla nas. A takie e, też patrząc na materiały, które tutaj tworzymy, to nie są łatwe materiały, wiadomo, ale myślę, że każdego z nas, w każdym z nas jest jakaś wrażliwość, którą będziemy chcieli przekazać w naszych reportażach. A po ludzku Po ludzku jest ciężko. Jest po prostu ciężko, bo e, jeden z grobów... Mm, chłopak urodził się dokładnie tego samego dnia, co moja najlepsza przyjaciółka, tego samego roku. I taka świadomość, że to są ludzie w moim wieku, że to są ludzie tacy sami jak ja, mający takie same ambicje, chcący po prostu, po prostu żyć. A chłopak ginie na granicy przez, nie wiem przez co, przez ludzi, którzy tu niedaleko sobie robią kampanię e, polityczną i robią z ludzkiego życia po prostu jakąś ogromną propagandę po to, żeby mieć władzę. I to uważam, że jest nieludzkie i powinno się zmienić.
Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite kropka pl ukośnik Czaban robi raban. Ten kanał możesz wspierać na portalach suppi kropka pl i Buy Coffee. Szczegóły w opisie filmu.